Cześć, witam was na kanale Koza Menadżer i to kolejny odcinek kariery Marsylią. Słuchajcie, no nagrywam ten materiał po bardzo długiej przerwie dla mnie, jeśli chodzi o Olympique. Bardzo dużo różnych komentarzy pojawiało się w międzyczasie, no, które oczywiście nie mogły być zaimplementowane, no bo doskonale wiecie, że no, w międzyczasie po prostu tych odcinków, no, po prostu te odcinki były nagrane do przodu i dziś właśnie rozpoczynam kolejną sesję. No to, co chcę powiedzieć, to dajecie mi tutaj prawdziwy marsylijski, powiedziałbym, ogień pod względem tego, jak odbieracie tę karierę. Typu jakby, no widzę, czuję na sobie dużą presję, to odpowiem. Znaczy, z jednej strony rozumiem te komentarze, z drugiej strony jakoś nie ma głosów, że za dużo rotuję wtedy, kiedy zdobywamy na przykład podwójną koronę, kiedy wygrywamy Ligę Mistrzów. Nie ma głosów, że są złe wytyczne, kiedy to wszystko w takim samym zestawieniu działa. Tak więc ciężko mi jest się do tego odnieść, no bo z drugiej strony jesteśmy w dniu, nagrywam ten odcinek w dniu w środę, po tym jak Manchester City wygrał z PSG składem, który zabierał tylko dwóch zawodników z meczu ligowego, więc czy rzeczywiście trenerzy tak nie rotują? No nie wiem. Tak więc, no powiem szczerze, że tutaj te wszystkie uwagi biorę do siebie i będę starał się jakoś je implementować, ale no słuchajcie, no robimy tych karier już dużo, robię tych karier już dużo i gdybym ich nie umiał robić tak, jak niektórzy piszą, to nie osiągalibyśmy takich wyników, jakie osiągamy i te kariery by tak nie wyglądały. Tak więc, tak czy siak, słuchajcie, dzięki, że jesteście, że oglądacie te odcinki, a ja przechodzę teraz do sezonu. To co ważne, okno transferowe mamy za sobą, okno transferowe mamy zamknięte. To, co się zgadza i z czym się ja zgadzam, troszeczkę za mało w centrali składów śledzę formę i to jest rzeczywiście coś, na co powinienem zwracać zdecydowanie większą uwagę, więc w takim momencie tacy piłkarze jak Ait Nuri nie powinni aż tak bardzo być przeze mnie wystawiani, tutaj bardziej powinienem stawiać na Masuaku i tak dalej, tak więc to jest bardzo dobra uwaga i będę starał się tu implementować, żeby rzeczywiście patrzeć bardziej na formę i tutaj jak widzimy Dan Axel Zagadou raczej w dobrej dyspozycji nie jest w porównaniu do Ndiki, w porównaniu do Kalulu, którzy zwyczajnie wyglądają lepiej, Mazraoui gra fantastycznie, więc tutaj będę starał się pod tym względem patrzeć. Widziałem też komentarze, żeby Guilavoghuiemu zmienić pozycję na środkowego obrońcę i wydaje się, że to rzeczywiście będzie bardziej sensowne w tym momencie. Zrobimy to. Ja troszeczkę od takich rozwiązań staram się uciekać, jeżeli mam zawodnika, co do którego pozycji nie jestem przekonany, bo już nieraz mieliśmy momenty, w których zmieniliśmy pozycję i on grając na danej pozycji po 2 tygodniach miał straszliwe minusy, kiedy miał się znowuż pojawić, więc boję się, że z Guilavoghuim może być podobnie, biorąc pod uwagę jego dribbling i podania. No najwyżej tutaj stracimy środkowego pomocnika defensywnego, ale tych mamy na razie pod dostatkiem. Fajnie, że Kana się tutaj rozwija w tym Amsterdamie. Mateo Guendouzi jest też w lepszej formie coraz, więc Więc jakby wydaje mi się, że jest duża szansa na to, że ten nasz zespół zaskoczy. Przynajmniej na to liczę. Ja jeszcze chciałbym tylko zobaczyć, jak wygląda nasz kalendarz, no bo nie będę ukrywał, że odrobinkę tutaj dla mnie czasu minęło w porównaniu do, znaczy w odniesieniu do ostatnich odcinków i chciałbym tu sobie to przypomnieć. Tak więc na Sochaux możemy wyjść najmocniejszym możliwym składem, biorąc mimo wszystko pod uwagę to, jak jesteśmy zmęczeni, no bo ze Stadrem gramy dopiero za 6 dni, więc to jest naprawdę bardzo, bardzo, nawet więcej, 7 dni, więc to jest bardzo fajna sprawa. No i a propos jeszcze formy, chciałbym tylko zobaczyć jedną rzecz, bo tu bardzo wypominano mi to, że gra Germain. Germain, chciałbym tylko zauważyć, że jest napastnikiem, drugim napastnikiem po Thuramie oczywiście w najlepszej formie, więc wydaje mi się, że to wcale nie jest zła decyzja, że ten piłkarz był przez nas wykorzystywany. Tak więc, no nic, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Habib Diallo jest piłkarzem, który powinien być w formie doskonałej. No, mam nadzieję, że tak rzeczywiście będzie. Zweryfikuję to, myślę. No czy już ten mecz? Wydaje się, że w tym spotkaniu może spokojnie on sobie zagrać. Francis Coquelin jest w formie dobrej, Guendouzi jest w dobrej formie, w przeciwieństwie do Tolisso, którego zatem nie wystawimy. Tu w środku obrony pojawi się Guilavogui. No tak, na lewej stronie chciałbym zobaczyć, a w zasadzie zrobimy sobie... Na pewno zrobimy sobie w ten sposób. I co z prawą obroną? No tutaj wystąpi sobie zwyczajnie Kalulu, a czy może tu zagrać Coquelin? No nie pasuje mu ta pozycja. Dobra, więc Kalulu na prawej, Francis Coquelin ustąpi miejsca Kamarze w środku, bo jest lekko zmęczony, ale Kamara z drugiej strony na tej pozycji średnio może wystąpić, no bo to jest środkowy pomocnik. Więc go znieśmy po prostu sobie na SPD, jeżeli jest taka możliwość, chociaż może nie być. Zobaczmy. Nie ma takiej możliwości, więc nie zapisujemy zmian w składzie. Tak no dobra, więc musimy zrobić to w ten sposób, że Kamara zagra tu, tu pojawi się w takim razie Ndika, na lewej obronie zagramy Ndi, Mazraoui zmieni się z Kalulu, no i tu zagrać Guilavogui nie może, więc tu Tolisso także nie zagra, więc tu zagra lekko zmęczony Coquelin, no i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Tutaj skład niech się nam uzupełni, albo może my sami może uzupełnimy ten skład, będzie to zdecydowanie lepsze rozwiązanie. Samba chciałbym, żebyś ty tutaj, chłopaku, także może się pokazał, albo dobra, na razie raczej nie będziemy cię wykorzystywali, więc tak to będzie wyglądało. <clears throat> Zatem uważam, że skład wygląda naprawdę bardzo przyzwoicie. Diallo na napadzie z Thuramem to wygląda naprawdę nieźle. No i zobaczymy, jak to będzie wyglądało w tym spotkaniu z Sochaux. No jesteśmy faworytami, mimo tej gorszej dyspozycji.
I wygrywamy pewnie 3-0, Thuram 2 gole. No i trzeba przyznać, że naprawdę nasz napastnik zaczyna się spłacać, że on wygląda bardzo, bardzo, bardzo przyzwoicie. Dostajemy informację, że Arkadiusz Milik za mało gra, ale powiem szczerze, jeżeli on odejdzie sobie nawet w wakacje, nie będzie to dla mnie dużym problemem, bo zwyczajnie, no on wydaje się, że i tak będzie odchodził już w te wakacje, że to już jest koniec przygody Milika z naszym zespołem. Tak jest. I musimy go troszeczkę odsuwać. Jakby ja wiem, że to jest Polak, ja go w rzeczywistości uwielbiam. Myślę, że o tym wiecie, bo niejednokrotnie o tym mówię. Jednak no nie zmienia to faktu, że no tu musimy myśleć o interesie klubu Olympique Marsylia i on absolutnie w tym interesie klubu się no nie łapie się, no co mam wam powiedzieć, no zwyczajnie to są sprzeczne interesy w tym momencie, żebyśmy ogrywali gościa, który jest u nas wypożyczony i nie dawali szans tym, których ściągnęliśmy na stałe. Dobra, mamy dogadane dwa wypożyczenia, bardzo mi się one nie podobają, przyznam szczerze, znaczy zmierzam do tego po prostu, że są piłkarze, którzy odejdą na wypożyczenie w wakacje i trochę słabo, no ale zaakceptujemy to oczywiście, bo to są naprawdę fajne kierunki, przede wszystkim dla Blo. To jest bardzo dobre wypożyczenie do AZ Alkmaar, do ligi, w której stawia się, na młodych piłkarzy, to jest naprawdę fajna sprawa. My teraz gramy ze Stadrem, potem gramy z Milanem i powiem szczerze, to jest bardzo ciężka decyzja, bo to jest... Tu stoimy troszeczkę w miejscu, w którym trzeba zastanowić się nad tym, co jest ważniejsze. Czy Liga, czy Liga Europy. Bo trzeba zadać sobie pytanie, czy mamy szansę na podium, dające nam gwarancję gry w Lidze Mistrzów. No i do tego podium, do tego trzeciego Montpellier tracimy aż 9 punktów, ale mamy jeden mecz zaległy. Więc zobaczymy po meczu ze Stadrem. Tu wyjdziemy składem, który pokonał... który poradził sobie w poprzednim meczu. Jedyna zmiana to będzie Mazraoui na prawej obronie i więcej rotowania tutaj, szczerze powiedziawszy, nie przewiduję. Tak więc będzie to wyglądało. No nic, zapisujemy zmiany. Trzymajcie kciuki, żeby udało nam się z 10. drużyną w lidze francuskiej wygrać, no bo to by były naprawdę bardzo cenne 3 punkty, które możemy sobie dopisać. Proszę bardzo. Charles strzela. Po raz kolejny drugi mecz z rzędu nasi rywale nie oddają nawet strzału, więc no, chciałbym tę zasługę przypisać środkowi naszej pomocy. No i teraz czas na mecz z AC Milanem. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Jestem zadowolony z tego, jak poczynają sobie ci piłkarze, których mamy w zespole, no ale gramy z Milanem, potem gramy z Olimpikiem Lyon, więc to naprawdę jest ciężka sprawa. Na szczęście większość naszych zawodników zdaje się być bardzo wypoczęta, tak więc w tym momencie, przyznam szczerze, no ja nie chcę robić jakichś większych zmian. Jedyna rotacja, do której tutaj dojdzie, no to pojawi się w kadrze meczowej zamiast Nuriego Zagadou, no bo warto mieć jednak tego środkowego obrońcę, no ale to na pewno nie jest mecz, w którym zaeksperymentujemy, to na pewno nie jest mecz, w którym będziemy piłkarza wpuszczali, którego forma stoi pod lekkim znakiem zapytania. To jest taki Milan, który w zasadzie znamy, poza Presnelem Kimpembe, no to tu jest większość zawodników, których kojarzymy, jeszcze lewego obrońcę wydaje się, że kupili. No i zobaczmy, jak ten Milan 2-0. No tego niestety się bałem, że to tak będzie wyglądało. No to jest zespół lepszy. To jest zespół lepszy od nas i to na razie niestety nie podlega dyskusji. My jesteśmy już na miejscu piątym, ale to jest miejsce całkowicie nas niesatysfakcjonujące. No jesteśmy też w sytuacji, w której troszeczkę trzeba porotować. W składzie pojawi się Arkadiusz Milik. Dam mu szansę, bo chciałbym, żeby wreszcie... Albo w sumie wiecie co, nie Milik, przykro mi. Tu pojawi się Charles, a tu wystąpi sobie... Chciałem dać Tolisso po prawej stronie. Ja wiem, że to do końca nie jest jego pozycja, ale możemy go zmienić z Coquelinem i wszystko się zgadza. No i prawa obrona, no to będzie wielki powrót Kalulu na prawą stronę. Mamy Kamarę, mamy Ndikę. No i tak zagramy i wydaje mi się, że jest ok. Po prostu w ten sposób będzie to wyglądało. Ten skład, no w porównaniu do tego, co działo się do tej pory, radzi sobie naprawdę przyzwoicie. Mamy jeszcze konferencję prasową, spróbujmy z niej skorzystać, chociaż ja uważam, że to jest naprawdę kwestia losowa, czy te konferencje prasowe pomagają, czy nie. Niestety takie jest moje zdanie. Dalej musimy skupić się na grze w defensywie. Szczerze powiedziawszy, no aż jakby bez przesady, bo mecze w lidze francuskiej ostatnio w defensywie idą nam bardzo dobrze. Więc no nic, zobaczymy, jak będzie wyglądało to starcie z drugim w tabeli Olimpikiem Lyon. Nie ukrywam, że kusi mnie jedna zmiana i chyba tej zmiany dokonamy. Tak jest, dokonamy tej zmiany. Muszę sobie zaufać i tej zmiany dokonamy. Zrobimy mianowicie taki myk, że jeszcze bardziej chciałbym wzmocnić środek pola i właśnie chciałbym, żeby to wyglądało w ten sposób, dzięki czemu mamy tutaj wtedy Tolisso, Coquelina i zagramy sobie w takim ustawieniu. Wydaje mi się, że to ma większe szanse powodzenia jeszcze, a nawet chciałbym tutaj wyjść troszkę bardziej jeszcze defensywnie, a mianowicie ty przechodzisz sobie tu, no i tu zagra sobie Guilavogui podniesiony do góry. A tak naprawdę to wszystko nam się zresetuje, bo ja Guilavoggiego dam w końcu na tego środkowego obrońcę, dzięki czemu mam nadzieję, że rzeczywiście będzie miał bonus. Tak jest, ma bonus, rozgrywającego obrońcę z niego zróbmy, niech sobie się tam w to bawi. No i teraz jeszcze raz podejdziemy do tego spotkania. Ciekawy jestem, czy ta zmiana z zagęszczeniem środka pola będzie dobrym pomysłem, czy też nie. Nie interesuje nas to, interesuje nas... No nie, właśnie nie płaskie, jeszcze z taką kotwicą, czyli to będzie nieofensywne. Czekajcie, gdzie była ta formacja? Nie 4-3-3, tylko to będzie... No gdzieś mi niestety uciekła. O. No nie, gdzie to jest? Boże święty. O, dziękuję. 4-1-4-1. No i wtedy Coquelin jako prawy pomocnik, żeby wspierał jeszcze Kalulu na prawej stronie, no bo w fatalnej dyspozycji jest obecnie Mazraoui, ale ja wierzę w Kalulu, wierzę, że on sobie poradzi. No i wtedy w środku pomocy mamy Tolisso Guendouziego, Kamarę na środkowym pomocniku defensywnym, w środku obrony Guilavogui Ndicka, lewe skrzydło zajmie nam Thuram i prawe Charles. Wydaje mi się, że to jest naprawdę dobrze wyglądający skład. Mam nadzieję, że to zadziała. No, nie ukrywam, że liczę na to, że zadziała. Zdejmiemy Diallo, ponieważ ten jest lekko zmęczony, więc tutaj wolałbym mieć mimo wszystko lekko zmęczonego Mazraouiego. Wszyscy wypoczęci. Jeżeli chodzi o taką ogólną kondycję zespołu, wydaje się, że jesteśmy w lepszej sytuacji niż Olympique Lyon, ale czy wygramy? Remisujemy 1-1. No powiem szczerze, biorąc pod uwagę, że to jest drugi zespół w tabeli, jest to fajny wynik. Jednak musimy pamiętać o tym, że graliśmy u siebie, a oni od 60 którejś minuty grali w dziesiątkę, tak więc no sami rozumiecie, że tutaj różnie można na to spojrzeć. Jestem z ciebie dumny, Sambi, bo ty też bardzo fajnie się rozwijasz. Mamy raport, jeżeli chodzi o Albana Lafonta. No ja nie będę ukrywał, że Alba tego gościa bym kupował jak wściekły, gdyby nie fakt, że jest Włochem. Nie będę ukrywał, że Alban Lafont na pewno jest w kręgu naszych zainteresowań, ale też wielokrotnie pojawiającą się propozycją był troszkę bardziej doświadczony zawodnik z Belgii, czyli oczywiście Casteels. No muszę powiedzieć, że bardzo mi się podoba, jeśli chodzi o propozycję. Czy mamy go tutaj? Czy ja coś źle wpisałem jak zwykle? Nie, nie ma tu. Castella nie. Co ja źle wpisałem? Czekajcie, Boże święty. C, A, S, T, E, L, S.
Zobaczmy, gdzie popełniłem błąd, szukając tego zawodnika manualnie. No niestety, bycie dyslektykiem nie ułatwia prowadzenia serii z kariery. Dobra, Wolfsburg, bramkarz. A, bo to jest przez 2E. I tak jak na siebie byłem blisko, ale powiem szczerze, nie jestem przekonany co do tego transferu, nie będę was oszukiwał, bo to jest piłkarz, który jest bardzo drogi i słusznie, a w sobie tego grania nie ma za długo. Oczywiście, jeżeli chodzi o taką perspektywę, to na pewno bardzo fajną propozycją na bramkę jest Meslier, ale z drugiej strony, czy to nie jest troszeczkę za duża presja na jednak tak młodego zawodnika? Wiecie, o co chodzi, więc no zobaczymy, jak to będzie z bramkarzem. No i też, czy Ian Meslier jest bramkarzem, który chciałby przechodzić do nas, no bo jednak gra sobie w Leeds United. No zobaczymy, w jakim miejscu będziemy kończyli ten sezon, jak będzie wyglądała historia zespołu Leeds. Nad tym będziemy się zastanawiali potem. Na razie skupmy się na przygotowaniach do meczu z Milanem. No, ukończył trening Corentin Tolisso, to mnie bardzo cieszy. Zobaczmy więc, co byśmy mogli tobie jeszcze tutaj poprawić. Ja bym chciał, żebyś teraz zrobił sobie przechwytującego pomocnika. My mamy ustawione dwie regeneracje, no i szykujemy się na mecz z Milanem. Mamy możliwość wypożyczenia do LAFC Akpana. No, chcą go zawodnicy z... Znaczy chcą go... Oj, chyba odrzuciłem. Dobra, nieważne. Chcą go kluby z MLS-u, on do MLS-u nie chce. No a my gramy teraz z Milanem i tak naprawdę spróbujemy zrobić jeszcze raz to samo w tym spotkaniu, co zrobiliśmy w meczu z... Z Olimpikiem Lyon. Tak więc mamy to ustawienie i w zasadzie idziemy w tym samym kierunku. Tak to będzie wyglądało. Tutaj chciałbym, żeby wystąpił znowu Guilavogui. Z prawej strony jednak Mazraoui, Ndicka, Mendy, Thuram, Guendouzi i Francis Coquelin. Aż tak defensywnie nie wyjdziemy. Tu wyjdzie sobie Feghouli. Więc w ten sposób to wygląda. No i ciekawy jestem, jak uda nam się w tym starciu zaprezentować. I chciałbym jeszcze, żeby Diallo wyszedł jako ten nasz napastnik. Tak więc w ten sposób wychodzimy na mecz na San Siro. No i zobaczmy szybką symulację, która kończy się sromotną klęską, ponieważ w dwumeczu to jest 5-1. Absolutna deklasacja. Jedyny plus, który możemy zauważyć po tym spotkaniu, to fakt, że tworzyliśmy sobie sytuację, mieliśmy piłkę jakby więcej niż rywale. No ale jeżeli mamy tyle samo strzałów co oni, a oni mają 3 razy więcej goli, to coś jest nie tak. I to coś nie tak widać doskonale po obronie. Zobaczcie na te wyniki. No naprawdę tragiczny mecz w wykonaniu naszego zespołu. Steve Mandanda myślę, że ma sobie wiele do zarzucenia, ale ogólnie cały blok defensywny nie poradził sobie. Tak więc to koniec Ligi Europy w naszym wykonaniu. No i pytanie, jak to będzie wyglądało dalej, bo możliwe, że porażka z Niceą zakończy naszą przygodę w klubie Olympique Lyon. Niestety, bardzo jest to prawdopodobne. Gramy z zespołem na miejscu 10. Mamy zaplanowane spotkanie dotyczące formy, co niestety nigdy nie świadczy za dobrze. Francis Coquelin zmieni się z Corentinem Tolisso i tu zobaczymy Diallo na prawej stronie. No nie, bo ten jest wyjątkowo zmęczony, więc podniesiemy sobie tutaj Mazraouiego i w tym starciu chciałbym, żeby wystąpił sobie Zagadou. Ta obrona zagrała tak słabo, że tu spokojnie możemy wymienić tych zawodników, bo mamy im wiele do zarzucenia. No i pytanie, czy to jest nasz ostatni mecz w barwach klubu z Marsylii? Zobaczmy. No może tak się okazać, bo ten remis to jest bardzo zła informacja. Bardzo, bardzo zła informacja. Mamy zaplanowane spotkanie dotyczące formy. No powiem szczerze, to jest bardzo ciekawy projekt. O tyle, że ja uważam, że my stworzyliśmy zespół lepszy niż ten, który obejmowaliśmy. Patrząc pozycja do pozycji. No tylko pytanie, czemu to wygląda tak, jak wygląda? Oj, oj. Oj, oj. No to właśnie wydaje się, że kończymy karierę w tym klubie, w którym jesteśmy. Bo nie widzę możliwości, żeby nas ten walec nie rozjechał. Bo to jest prawdziwy paryski walec w tym sezonie. Pójdźmy na konferencję prasową się pożegnać, bo obawiam się, że to się do tego sprowadza w tym momencie. Ty nie możesz tu zagrać? Serio? Niesamowite to jest. Więc tu zagra sobie Tolisso w ten sposób, a tak naprawdę zagramy sobie w takim ustawieniu. Tu sobie to zapisujemy. No i idziemy na konferencję prasową prawdopodobnie się pożegnać, no bo jakby ja nie widzę możliwości, żebyśmy wygrali z PSG. Nie widzę takiej możliwości. A jest to mecz niezwykle istotny, więc to jest idealny mecz. To jest idealny mecz do tego, żeby stracić robotę, nie? To jest idealne spotkanie do tego, żeby się tutaj wywalić na twarz. Widziałem, że wiele osób mówiło też, że mamy tutaj złą taktykę. No chcę tylko zauważyć, że ta taktyka jest teraz w zasadzie taka, jaka jest no w Fifie narzucona. Ten zdecydowany pressing nie wiem, czemu nam się włącza co jakiś czas. No nic, zobaczmy, szybka symulacja. Foden, Maddison, no to będzie pogrom. Pogrom może to nie był, ale przegrywamy. I wydaje się, że tu właśnie dowiemy się o tym, że to było nasze ostatnie spotkanie w roli trenera Marsylii. No tak naprawdę czekamy na wyrok. Tak jest. No i tak się wydarzyło. Pierwszy raz w historii tego kanału zostajemy zwolnieni na tym poziomie rozgrywek. Czegoś takiego jeszcze nie było, ale kto jak nie Marsylia miał być zespołem, który nas zwalnia w tym momencie. No i dostajemy propozycję. Dostajemy propozycję klubu, który musimy ratować. I to klubu, który musimy ratować w sposób, no, heroiczny, powiem szczerze. No ale, no co, no, za coś trzeba rodzinę utrzymać. Tak więc przyjmujemy tę posadę. Zarabiamy tutaj dużo mniej niż w Marsylii, a zadanie zdaje się być dużo cięższe. No powiem szczerze, trzeba będzie utrzymać były klub Ireneusza Jelenia. Czy nam się to uda? Patrząc na ten zespół może być ciężko. No nic. Kończy się kariera Marsylią, ale rozpoczyna się kariera menadżera. Potraktujemy ten moment jako karierę po prostu, tak jak mówię, menadżera, czyli będziemy tutaj starali się wykorzystać Auxerre jako trampolinę, no i możliwość powrotu do wielkiego futbolu. Jest to okazja, której nie mieliśmy do tej pory ani razu i spróbujemy ją wykorzystać. Więc mam nadzieję, że będziecie razem ze mną, bo już jutro walka o przywrócenie sobie nazwiska porządnego trenera. Tego się nie spodziewałem.